Mati posmarował margaryną deskę klozetową i świr poszedł srać i jak usiadł, to wślizgnął się do środka. Świr był po tym incydencie bardzo zdenerwowany, ale nie wiedział, kto to był i musiał się tego dowiedzieć. Zaczął śledztwo. Na początku obwiniał swojego ojca zwanego Sknerusem, ale przypomniał sobie, że jest już siedem metrów pod ziemią, ale nie poddał się. Świr ma dwóch synów i córkę, o których nikt nie wie, więc Świrolo pomyślał sobie, hej, to nie mogą być moi synkowie, bo oni się mnie boją. Wtedy świr spakował dwie torby i poleciał do Maroko do swojej córki. Świr, nie znając jej adresu zamieszkania, musiał do niej zadzwonić, aby się dowiedzieć, gdzie mieszka. Świr wyciągnął telefon i zadzwonił. Ktoś odebrał. Słuchawki było słychać kobiecy głos. Hello, who's there? Świr nie wiedział, co jego córka do niego mówi i odrzekł. E, halo, to ja tatuś, dawno się nie słyszeliśmy, co nie? Dziewczyna odpowiedziała. Who the fuck is tatuś? Chyba ty mean Świrus. Świr odpowiedział. No, no, e, to znaczy jest, jest, tak. Jego córka była zaskoczona i odpowiedziała. A to you, I understand. What cię sprowadza to me after you pójść po mleko i nie wrócić? Świr na to. Słuchaj, pogadamy później. Jaki jest twój adres? Gdzie mieszkasz, bo już przyjechałem do Maroko? Córcia odpowiedziała. What the fuck, Świrus, I'm living w Australia, you fucking idiota. Świr wkurwiony, bo wydał dziesięć złotych na lot, zamilkł. O kurwa, kurwo, słuchaj, czy to ty zrobiłaś mi kawał? Córcia się rozłączyła, a świrowi skończyło się na koncie, bo dzwonił z zagranicy. Świr nie miał wyboru i poleciał do Australii na krzywy pysk, kolejny lot, kolejne dziesięć złotych, a nie tym razem dwadzieścia pięć złotych. No ale chuj, świr wylądował, pobrał radar na telefon, bo przypomniał sobie, że wczepił córce G P S w czaszce na wypadek intensywnej ochoty na seks. Świr podążał za G P S, aż zobaczył wyjebaną w Australijczyka willę. Świr podszedł do drzwi i zapukał. Drzwi otworzył gigantyczny osiłek z wielkimi łapami, na których był tatuaż córka plus Russell. Jest może córka? Mam sprawę? Russell wykrzyknął, kurka, ojciec do ciebie. Córka przyszła i z obrzydzeniem spojrzała na świra. Czego you want? Świr się spytał, czy to ty zrobiłaś mi kawał w toalecie? Córka na to, nie to not me. Świr odpowiedział, noż kurwa to nie ty? Na chuj tu leciałem, tylko pieniądze straciłem, ty kurwo jebana, dobrze, że spierdoiłem od ciebie. Pożyczysz może dychę? Świr dostał dychę i w pysk i kupił lot do Polski. Kiedy świr wrócił do domu, ciągle rozmyślał, kto to mógł być. Rozmyślając wspominał, Mateusz. Nie, to nie on, przecież gra w gry. Antek? On też nie. On nie wie, jak się klapę podnosi. Dalej mnie woła, żebym pomógł mu się wysikać albo wysrać. Mama Mateusza? O nie, obawiam się, że to ona. Świr pobiegł do kuchni, no a gdzie indziej, haha. I z wykrzyknieniem wykrzyknął. Ty kurwa, kurwo, czemu mi zrobiłaś kawał w toalecie? Mama odpowiedziała. Nie, to nie tak jak myślisz. Ja też zostałam zrobiona w balona.
Świr zaskoczony jak nigdy nikt, musiał się zastanowić. Po namysłach poszedł do Antka. Kiedy był przy jego pokoju, otworzył drzwi, wyszedł za próg i od razu poczuł wydobywający się odór jak z nory szczura. Było czuć gówno i spermę spoconego, dwumetrowego zielonego trola. Świr spytał się swojego skurwysynka. Synku, czy to ty zrobiłeś mi kawał? Zanim Antek odpowiedział, świr zajebał mu kopa w potylicę z trójobrotu, zabijając go na miejscu. Świr z odetchnieniem powiedział. Nareszcie sprawca został pokonany, aż srać mi się zachciało. Świrus poszedł do kibla, ściągnął swoje sztruksy oraz slipy i usiadł, zanim się obejrzał, wylądował w środku szaletu. Został sprankowany raz kolejny. Świr oczywiście miał wyrzuty sumienia, że osądził o to swojego synka, skracając jego żywot, ale pomyślał z pozytywnej strony, że będzie mieć święty spokój i świeże powietrze. No ale jak to Świrollo się nie poddał, ale musiał iść spać, bo spadła mu adrenalina do dziewięciu procent. Kolejny dzień, kolejne wyzwanie, Świr poszedł do Matiego. Świr chciał otworzyć drzwi od pokoju, lekko je dotknął i same się wyważyły. Świr wszedł do pokoju, a Mati się odwrócił i wykrzyknął. Tato nie, to nie byłem ja, nie słuchaj się reszty. To była babcia, mówię ci prawdę. Świr pomyślał, o kurwa, rzeczywiście to mogła być babcia Matiego. Świr poszedł do pokoju babci, wyważył drzwi i bez zastanowienia wziął wózek inwalidzki babci razem z nią i zrzucił ją wprost ze schodów. Gdy babcia leżała na dole i ledwo co oddawała oznaki życia, świr wydarł się. I co? I kto jest najelpszy? Najelpszy kawał na świecie, co? Haha, role się odwróciły. Babcia resztą swojego życia odpowiedziała. To nie byłam ja, ty imbecylu, tylko Mateusz. Zgon, babcia passed away, wasted, chuj z tym, zdechła to zdechła, na chuj drążyć temat? Wróciwszy do świra. Świr wkurwiony poszedł do pokoju Matiego i spytał się go zdenerwowany oraz zdruzgotany cała ta sytuacją. Synu, dlaczego? Dlaczego okłamałeś swojego ojca? To byłeś ty? Mati odpowiedział, ale to babcia wyważyła drzwi, bo ciągle mówiła, że drze pizdę w nocy. A ty mi kupiłeś zamek do drzwi, więc je zamknąłem na klucz. Babcia je wyważyła, zaczęła strzelać z pizdy, to jej połamałem obie nogi, a co? Niby czemu kłamie? A, tobie chodzi o prank z kiblem, to byłem ja, ha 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 iks de. Świr bez słowa zaczął gonić syna. Mati przestraszony wybił okno, wyrzucając klatkę swojego chomika na zewnątrz i spierdolił na rowerze. Świr wsiadł do swojego auta i ścigał go po całym mieście. Świr wyciągnął wiatrówkę i strzelał do syna w głowę. Matiego to nie ruszało, bo miał założony kask. Świr nie może celować w nic innego, bo nie nazywałby się świrem. Obaj dojechali na wysypisko śmieci. Mati zsiadł z roweru i ile sił w nogach wspiął się na sam szczyt zgniatarki, a świr był tuż za nim. Mati nie miał gdzie uciekać. Świr był już przy nim i złapał go za szmaty i podniósł, zdjął jego kask, chwycił za skronie i gwałtownie zmiażdżył Matiemu czaszkę. Świr zadowolony. Dojebał sprawcy.
No ale domyślił się, że zajebal swoich synów, ale później przypomniał sobie, że ma żonę i zrobi sobie nowe. Świr powolnym krokiem wycofał się, ale potknął się o kask Matiego i wleciał wprost do zgniatarki, gdy ta zaczęła działać. W międzyczasie Ramzej, Kubełek, Zozol oraz Szymon czekali na Matiego, bo chcieli grać w Left four Dead dwa. No ale Mati nie wrócił, do wzięli Kubełka lub Zozola zamiast Matiego. Koniec. Motyw z tej bajki jest taki, aby nie iść Z W.